Do dziś żyliście w błędzie, bo pokażemy wam filmiki, w których codzienne rzeczy robiliście źle.
I ty.
Na pewno znacie to uczucie, gdy łamiecie Toblerone, ale łamie wam się za wiele kawałków i oto jest prawdziwy sposób.
Ciekawe, nie wiedziałam o tym.
Zupełnie w drugą stronę. Albo na pewno znacie to, gdzie nalewając sok wam się wszystko wylewa.
Nieprawda, ja znam tego tipa.
Czyli należysz do nielicznego grona, które zna rozwiązanie. Kroicie chleb i wam nie idzie. Okazuje się, że wystarczy go przewrócić do góry nogami.
Serio?
No. Po obejrzeniu tego filmiku wszyscy wejdziemy na nowy poziom życia.
Albo na nowy poziom głupoty.
Czy ty widzisz tę zakrętkę?
Widzę, nie cierpię takich zakrętek.
To jest najgorsze stworzenie wszechczasów. Nie możecie tego odkręcić, bo boli, albo nie macie przy sobie otwieracza, więc co zrobić?
Szukamy jakiegoś twardego narzędzia.
Nakładasz na to kciuk bardzo mocno, opierasz jakiś metalowy kawałek i uderzasz z całej siły w rękę.
Ojej.
To jest niemożliwe.
To nie jest takie płynne, na 100%.
Choć ja się tylko boję jednej rzeczy. Jak już tu masz przygotowany ten napój i uderzysz z całej siły tu, to możecie po prostu sobie zrobić krzywdę, a nie otworzyć Pepsi. Mamy rankę, zakładasz plaster na rankę. Co może się stać?
No.
Plaster wam może po prostu z tego zlecieć.
No i co trzeba zrobić?
<laughs> Dobrze, że pytasz. Musisz przeciąć z jednej strony, potem tniesz to z drugiej strony. Okej, i będziesz musiała teraz sobie to zawiązać. Albo zrobić jakoś na krzyż zakleić. Tak! Nie! Czy ty widzisz, co ten człowiek zrobił podczas tego lifehacka?
Nie.
On przykleił plaster na te takie skórki, które tutaj są. Najgorsze rzecz na świecie. Jak on ten plaster sobie oderwie, to będzie strasznie boleć. To w ten sposób je nigiri.
To tak w ogóle głęboko maczę to sushi. Naprawdę się tak głęboko maczę? Ja tak tylko delikatnie.
Ja też, tu kropelki.
Przecież to za dużo tego sosu.
Wtedy już nie jesz nigiri z sosem sojowym, ale jesz sos sojowy z nigiri. <laughs> Najbardziej legendarna mieszanka Oreo oraz mleko. Okazuje się, że tu też robiliście źle. Nie możecie tak po prostu włożyć do mleka, bo dlaczego nie?
Czyli nadzianie Oreo na widelec jest poprawne?
Tak, dokładnie tak powinno się robić, bo dzięki temu to Oreo wam nie wpada do środka.
Czyli ci wszyscy, którzy się śmiali z Seleny Gomez, że ona tak je, to byli w błędzie.
Dokładnie tak. Pizza! Ale mam na tę ochotę teraz, jak tak na nią patrzę.
Ja w ogóle.
No co ty? Kim ty jesteś?
Pierwszy raz.
Co zrobiłaś z Wiktorią?
Nie wygląda dla mnie apetycznie.
Wygląda idealnie, wydaje mi się, że to jest farmerska z Pizza Hut, ale co ja się znam?
No tak powinieneś jeść, trzymając te ciasto takie zwarte. O, widzisz? W ten sposób.
A, no tak, bo trzymacie w ten sposób i wam ten koniuszek tak po prostu opada. A powinniście trzymać właśnie jakoś tak, tymi trzema palcami. Ale wiesz, co jest najgorsze?
Że nie będziesz o tym pamiętał.
Dokładnie nie będę. Spalone tosty to coś, co ludzie lubią najbardziej. I zamiast wyrzucać ich do kosza, okazuje się, że jest sposób.
Możesz to zdrapać.
Tak, pocierając jedno o drugie, tak jak trochę krzesiwo o krzesiwo, żeby powstał ci ogień.
Ja tak kiedyś robiłam, jak byłam mała, ale nie wiem, czy to ma jakiś większy sens, szczerze mówiąc.
Ja coś takiego kiedyś próbowałem i to działa, powiem ci.
Ja nie pamiętam.
Maria, przez...
Sorry. To z nadmiaru tych błędów, których dzisiaj po prostu się dowiedziałem, że robiłem. No nie! Czy ty to widzisz? Czy serio te dziury po to tam służą?
Ja nie wiem, ale to w sumie miałoby sens.
Tak, to brzmi jak logiczna całość.
Ale my mamy takie dziury w tych garnkach?
Jak już bym miał na coś wpaść, po co te dziury są, zawiesić na sznurek, powiesić na ścianie i macie przepiękną ozdobę.
Mogę ci powiesić w sypialni, jak chcesz.
Wszyscy lubimy kiwi, ty bardzo lubisz kiwi, ja lubię.
Ja nie lubię kiwi. W sensie mi piecze język po kiwi.
Nie? To w takim razie tylko ja lubię. I okazuje się, że to nie jest prawidłowy sposób, jest jakieś lepsze rozwiązanie na to.
Łyżeczką. Ale to wtedy dużo tego soku leci, jesteś cały ubabrany.
Ja się zastanawiam, jakie to było satysfakcjonujące, jak oni wyciągnęli całą taką jedną wielką kulę kiwi. Ale to nie koniec, masz jeszcze pomarańcze. No i tak się normalnie obiera pomarańcze, no nie mówcie, że nie. Jak obierasz pomarańcze?
Ja nie zaczynam tego nawet nożem.
Po prostu paluchami.
No, no.
No bo tak się robi. Nóż nacinasz dokładnie w połowie Wikcja i...
Nie jest to coś, o czym myślałam, ale bardzo podobne.
Wow! Przecież to było takie proste.
Ale czemu ktoś miałby swoją zakrętkę dawać na ten brudny stolik? Ja wolę mieć zakrętkę na górze.
Żeby nie mieć takiej brudnej, wstrętnej i obrzydliwej plamy.
Wolę już wytrzeć to, żeby nie zrobiło większej plamy.
Ty masz jakiś skomplikowany sposób myślenia.
To ty.
O nie, tak, ja zawsze mam z tym problem, żeby zapalić. Ja w ogóle jestem strasznie wrażliwy na gorąco.
No nie, bez przesady, ja tak nie będę robić.
Okazuje się, że wystarczy zrobić rulonik z folii aluminiowej, włożycie go do zapalniczki i to wszystko wam działa? Nie możecie tam trafić ręką w te Pringlesy, okazuje się, że też możecie coś z tym zrobić. Na przykład położyć to na papier, to tak się da? To było mądre.
Ale super. Ale jest taka firma chipsów, która ma te chipsy wysuwane właśnie w ten sposób.
Co to się podziało? Jak ktoś tak to skonstruował?
Ja chyba mrugnęłam.
Ten sposób, który widzieliście, był zły. Możecie po prostu wszystko wgnieść od środka i macie taką paczuszkę, do której nie trzeba sięgać jakoś tak głęboko, tylko od razu z góry sobie wyciągać, to brzmi super.
Ej, ale serio się tak robi? To jest jakieś...
Nie wiem, ale to sprawdzimy. Wyobrażasz sobie zrobić coś takiego na urodzinach jakichś? Wszyscy by pomyśleli, kim ty, człowieku, jesteś. To, co widzieliście, to jest błąd. Kurde, z jakiego powodu? Co tu można zrobić źle, podłączając jedno do drugiego?
Co?
Jakie jest rozwiązanie? Co można tu zrobić lepiej? Jak można to usprawnić? Ja chcę wiedzieć! Wystarczy, że teraz po prostu zrobicie supełek i teraz już nic wam się nie rozłączy, tak jak widzicie tutaj.
Ty, ale no mi się nigdy nic nie rozłączyło.
To widocznie nie umiesz się obsługiwać kablami. Albo umiesz i jesteś kablowym mistrzem szamanem.
No na pewno nie, ale nic mi się nie rozłączyło. Rozłączyło ci się kiedyś coś?
Ja też jestem kablowym mistrzem szamanem. To jest zawsze miejsce, gdy ktoś na urodzinach wam każe, no to pokrójcie tort. I co? Nikt nie chce, bo boi się, że tort zepsuje.
No to trzeba wrzątkiem polać nóż.
Myślisz, że to jest sposób? Myślisz, że ten ktoś zna to rozwiązanie?
Myślę, że tak.
Nie. Wystarczy, że macie dwa noże i położycie to po prostu w ten sposób. Całe życie źle składaliście puszki.
Dobrze wiedzieć, bo ja w sumie też tak robiłem. Okazuje się, że wystarczy lekko palcami o tak, o tak, o tak, a potem to przekręcić. I wychodzi wam znacznie mniejszy rozmiar niż wychodziłoby wam, gdy to zdepczecie. Kawałek suchej pizzy, nie wiem co już jest gorsze, ale wystarczy, że włożycie ją do mikrofalówki, dacie obok tego szklankę wody i wasza pizza z powrotem już jest mokra i tłuściutka. Że po prostu szklanka wody jest w stanie wskrzesić pizzę z powrotem.
Tak, bo tu chodzi o wilgoć z tej szklanki.
Ja wiem, ale po prostu to zdanie chciałem powiedzieć, bo tak fajnie brzmiało.
A.
Wskrzeszenie pizzy. Wow! Pewnie znacie ten supeł. Jak nie dało się tej siatki z powrotem odtworzyć, to ja po prostu robiłem dziurę w tej siatce.
Ja też.
Wystarczy, będziecie skręcać jeden kawałek i patrz, co się dzieje. Lifehack dla ciebie.
O, mi tak często wpada. Naprawdę, nawet ostatnio mi wpadł ten papierek.
Co robiłaś w takim razie źle? Najpierw wlewasz wodę, a potem herbatę!
Nie róbmy tak, nie przesadzajmy, okej? Już lepiej, żeby ten papierek się zamoczył.
Ale tak, gdy myślę, że już nic mnie w tym odcinku nie zaskoczy, to jednak pojawia się kolejny klip. Oho, to jestem ja podczas budowania boksa.
Tak, no, skup się. Co możesz zrobić?
No właśnie nie wiem, wziąć ołówek to jest zbyt skomplikowana już operacja. Ołówek przecinacie w pół, tam wkładacie śrubkę i w ten sposób.
A.
Ja zawsze to paluchami trzymałem i nawalałem tak długo, aż po prostu nie uderzyłem tego palucha. To znaczy, że wtedy śrubka już była wbita. Słuchawka, która wam często wypada.
Ja mam ten problem ze wszystkimi słuchawkami, już myślałam, że mam krzywe uszy.
Nie, okazuje się, że nie jesteś tym sama. Masz rozwiązanie. Obiecaj, że już nigdy więcej nie powtórzysz tego błędu i dziś będziesz robić tylko tak.
Ale ja używam bezprzewodowych słuchawek twoich.
To już nie ma znaczenia, obiecaj.
Dobrze, jak będę miała kiedyś z kablem, to tak zrobię.
A wy coś, co możecie zrobić, to teraz z całej siły kliknąć teraz w ten odcinek na kanale, gdzie reagowaliśmy na sytuacje, które zna każdy i one były bolesne. Musicie tam kliknąć.